No i lecimy z kolejną metamorfozą, słuchajcie, klapa jest w stanie, jak każdy widzi, szału nie ma, dupy nie urywa. Natomiast przy pomocy takiej oto folii, którą można zakupić w pierwszym lepszym sklepie Action, zrobimy sobie tutaj zaraz magię. Folię oczywiście pomału naklejamy sobie na klapę, delikatnie, tutaj pośpiech jest niewskazany, delikatnie rozprowadzamy. Kiedy już mamy wstępnie sklejone, rozprowadzamy tutaj, wmasowując jeszcze dodatkowo ściereczką po całej klapie. A następnie bierzemy ostrze Wilkinsona, czyli narzędzie tortur naszych ojców. A na jaki efekt końcowy można liczyć? Myślę, że całkiem satysfakcjonujący. Spójrzcie tylko, jak ładnie siadło wszystko na krawędziach. Mamy naprawdę klapę, która jest warta grzechu. Więc jak nie masz zdolności do malowania, to zawsze sobie możesz to tak ładnie okleić. Zachęcam, pozdrawiam, do usłyszenia.